Bez tego nie idź na maturę z fizyki, część pierwsza. Dzisiaj powiemy sobie o dodawaniu wektorów, które musisz umieć na maturę z fizyki. Jeżeli masz dwa wektory i chcesz je do siebie dodać, to musisz te wektory najpierw złączyć ze sobą w ten sposób, żeby oba te wektory zaczynały się z tego samego miejsca. To, co potem robisz, to rysujesz ten wektor na końcu tego wektora linią przerywaną. I analogicznie na końcu tego wektora rysujesz ten wektor. Zobacz, że po prostu rysuję niejako prostą równoległą do tej i tutaj prostą równoległą do tej. Jest to metoda dodawania wektorów, metoda równoległoboku. I teraz, jeżeli tu miałam wektor A, tu miałam wektor B, to suma tych dwóch wektorów to jest przekątna równoległoboku i ona, zobacz, że to jest ta przekątna, która zaczyna się w tym punkcie, gdzie wektor A i B i kończy się w miejscu, gdzie przecinają się linie przerywane. Druga metoda dodawania wektorów to metoda trójkąta, którą pokażę Ci w kolejnym filmiku. Chcesz więcej? Skomentuj tę rolkę słowem podstawy, a podeślę Ci link do kursu za 0 zł z podstaw fizyki.